Witam wszystkich, ganiamy same białogony, tam chodzą. Nasze, tu sąsiada. Nie chcą się coś za bardzo ściąć. Te już tutaj, o. Nie, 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 nie. Musi być ścinka, nie ma. Same białogony zostały dwa wyloty bodajże. O, tamte tam są te akurat tutaj, tak to by się ścięły już. O. Wcześniej chodziły sąsiada tutaj nad nami, a te to idą tam na zboiska cały czas. O, tam sąsiada. O, widać tam, widać. Tutaj chyba nasze. Nie wiem, sam już. Jest taki bajzer tutaj z tych gołębi. Tak się wszystkie porozwalały. To już chodzą z 15 minut przecież. Schodziłem wcześniej niż sąsiad trochę. No, tak będą kręcić nad tym dachem przecież. Zamiast pójść, ścięłyby się, może jakieś wyniki by były, to one nad dachem. Nasze białogony powinny przyjść już. Chyba nie są takie głupie. Tych jeszcze nie wypuszczałem, tych składowych i tak dalej. Dobra, opuszczę, bo to normalnie jest słabo. Wylotów już nie ma. Wczoraj przyjechał pan i sprzedałem wyloty wszystkie zwykłe 4. I tam jakieś białogony tam były tam. Ja to tylko klepać by. Klepały tylko. Ale też i tak nie ganiałem. Ostatni raz kiedy... Znaczy, ostatni raz kiedy ganiałem, no to w sumie to na filmiku było to z tamtymi. Tak to ich nie ganiałem przez tyle czasu. Przez 2 tygodnie jakoś. A i wczoraj trochę spędziłem je, żeby sobie polatały. No i tak 2 tygodnie prawie nie latały. To dzisiaj mogą sobie polatać. Tam słoneczko powoli wychodzi jakieś. O. Tam jakiś chodzi jeden.
Tam chyba białogony tam chodzą nad sąsiadem moje, ale nie wiem. Dobra, opuszczę ich. Czekajcie. Trochę polatały. Nic raczej obcego nie ma. O, tam nad sąsiadem chodzą tam jakieś 4, 5, 6, coś takiego. Tutaj nic nie ma. Budapesztu z jasnych chyba też nic nie ma. Nie, to wszystko nasze będzie. To wszystko nasze. A tamte tak są moje, no to zobaczymy, czy tak mądre są. Nawet się nie ścięły. No tutaj wam trochę pokażę. O, tu para jest na tych czerwonych obrączkach jakaś. Tutaj krymki się spoczyły. Tak właśnie wygląda. Za chwilę też się wypuszczę tam, chciałem tylko poganiać z sąsiadem. Chwilę. A tutaj kupiliśmy takie coś. Dopiero przed chwilą zacząłem to rozkładać. Jeszcze to dokończę rozkładać i wypuszczę je. Później w tamtej budzie to samo i to tyle, jeszcze jakieś zmiany później będą. Ale to zobaczycie. O, chodzą jakieś. Nie, to moje będą. Na 100%, tak mi się wydaje. Może kilka sąsiada będzie inaczej. 1, 2. To moje są. Bo ten to na pewno jest mój. Ile przyjdą. Teraz to one będą uciekać. Ostatnio to lotki i białogona to za 20 minut nie było. O, tutaj jeszcze wysoko jakiś chodzi. Nie wiem, czy widać, nie, nie widać. O. Teraz będzie lepiej widać. Tam są. Tutaj za drzewami chodzą. Jeden tam wysoko. Nie no, to pewnie jest moje, ale takie głupie to ja nie wiem. Powinny przyjść za chwilę. Muszą się wylatać. A, Budapeszta też nie ma. Myżnów też nie będzie. Same białogony zostaną.
Białogon z tego 60. 60, około 70. Z tymi dwoma wylotkami to tak jest. Murzyny to dziadek chciał, no to mu dam. I same te białogony zostaną, no i pasiaty te 3. Dobra, trochę poganialiśmy, trochę wam pokazałem, co się zmieniło. Wstawię wam tyle, ile nagrałem dzisiaj. No i później, może za 2-3 dni, kilka dni. O, sąsiad znowu gania. Wstawię kolejny filmik. Coś się zmieniło może. Może coś przyjdzie. No, nagram wam coś najwyżej. Pozdrawiam wszystkich. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.